Ja bym chciał być emerytowanym zbawcą narodu.
Bo my jesteśmy tacy bliźniacy, którzy szukają życia bez pracy.
Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zanim byli sławni. Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Jarosława Kaczyńskiego, więc to o nim będzie dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć następnym razem. Zanim Jarosław Kaczyński został premierem, zanim założył PiS, zanim stracił brata i matkę. Jarosław Kaczyński urodził się 18 czerwca 1949 roku w Warszawie. Jego rodzice wzięli ślub rok wcześniej. Poznali się oni na balu karnawałowym na Politechnice Warszawskiej. Jego mama Jadwiga miała wtedy narzeczonego, z którym przyszła na ten bal, a wyszła z niego z ojcem braci Kaczyńskich Rajmundem. Była ona wtedy studentką i miała nadzieję, że urodzi jej się córka, a urodziła dwóch synów, Leszka i Jarosława. Imiona chłopców zostały wybrane przez matkę. Jarosław po profesorze, u którego zdawała wtedy egzamin, i Leszek po jej byłym narzeczonym, do którego wciąż miała sentyment. Jej mąż zgodził się na to, ponieważ miał dobre zdanie o jej byłym i powiedział kiedyś: ona urodziła, więc niech sobie daje imię jakie chce. Jarek jest o 40 minut starszy od Leszka. Położnica, która przyjmowała poród, powiedziała, że to cud, że chłopcy są zdrowi, bo urodzili się sini z niedotlenienia. Ich mama urodziła w domu, ponieważ w mieście panowała wtedy epidemia pęcherzycy. Mieszkali oni w mieszkaniu w bloku, które mierzyło 41 metrów, miało dwa pokoje, toaletę oraz kuchnię. Mieszkanie to należało do dziadków Jarosława od strony mamy. Mieszkali w nim przez rok, a następnie przeprowadzili się do dużego jak na tamte czasy 78-metrowego mieszkania. Jest wiele teorii na temat, w jaki sposób Rajmund Kaczyński był w stanie załatwić im takie mieszkanie, pracując na uczelni, jednak według oficjalnej wersji zgodził się on je wyremontować w zamian za wynajem. Ojciec Jarka był inżynierem i pracował na Politechnice Warszawskiej. Podczas wojny służył on w Armii Krajowej i uczestniczył w Powstaniu Warszawskim, przez co stracił kciuk prawej dłoni. Jego matka z początku zajmowała się głównie wychowywaniem bliźniaków, chociaż czasem podejmowała się jakichś prac dorywczych, a później znalazła pracę w szkole jako nauczycielka oraz pracowała w Instytucie Badań Literackich. Jako mały chłopiec przez chwilę chciał być weterynarzem oraz był pod ogromnym wrażeniem Józefa Piłsudskiego, którego uważał za największego patriotę. Mama czytała bliźniakom dużo książek i wychowywała ich w myśli patriotycznej. Ich ojciec dużo czasu spędzał w pracy, a jego relacja z synami i ich matką nie należała do najbliższych. Był on twardy i bardzo asertywny, ale za to opiekuńczy. Chciał wychować synów na swoje podobieństwo, jednak oni woleli podążać drogą, którą obrała dla nich matka. W szkole nauczyciele mieli duże problemy, żeby ich rozróżnić i czasem, kiedy nauczycielka wołała któregoś do odpowiedzi, to szedł drugi, który był lepiej przygotowany. Kiedy mieli 12 lat, ich wujek zgłosił ich do filmu o dwóch takich, co ukradli księżyc bez wiedzy ich matki. Udało im się dostać na casting, który wygrali, więc otrzymali główne role w filmie. Jarek zagrał Placka, a Lech Jacka.
Jestem zuch i tyś jest zuch, Jest nas razem zuchów dwóch.
Zdjęcia do filmu odbywały się w Łodzi i Łebie. Trwały one pół roku, więc mama zrezygnowała z pracy i przeniosła się z chłopcami na czas ich trwania. Żeby nie mieć zaległości w szkole, mieli tam swoje prywatne nauczycielki. Podczas kręcenia filmu z Leszkiem nie było większych problemów, ale Jarek to już inna historia. Zamknął on kiedyś w magazynku jednego z kierowników produkcji i musiała go szukać cała ekipa. Innym razem odpalił świecę dymną w apartamencie hotelowym, w którym mieszkali, przez co trzeba było pastować podłogi i myć ściany. Jarek i Leszek byli oczytani i lepiej rozumieli świat od swoich rówieśników, ale padali też ofiarą ich agresji, która w dużej mierze wynikała z zazdrości o ich rolę w filmie. Jarek został kiedyś napadnięty podczas wycieczki do teatru przez jakiegoś wyrostka i nie mógł sobie poradzić. Chłopak zostawił go w spokoju dopiero kiedy w jego obronie stanął mężczyzna, który zobaczył całą sytuację. Innym razem dzieci zaatakowały go i jego brata, rzucając w nich śnieżkami i naśmiewając się z nich. Jarosław mówi, że kiedy był mały, to z kolegami znajdowali hełmy i granaty z Powstania Warszawskiego oraz toczyli bitwy na kamienie, przez co był częstym pacjentem pogotowia ratunkowego. Jarosław wspomina także, że kiedy ich rodzice zapraszali do domu znajomych, to on z bratem czekali, aż pójdą i spijali resztki słodkich alkoholi. Pierwszego papierosa zapalił on w wieku 6 lat. Za czasów szkolnych Jarek broił częściej od swojego brata i był raczej typem samotnika, który nie otacza się tłumami, tylko gronem zaufanych przyjaciół. Leszek z kolei był łatwiejszym dzieckiem, miał w sobie więcej łagodności, zwierzał się mamie, łatwo nawiązywał znajomości i lubił być wśród ludzi. Podobno to właśnie Leszek był ulubieńcem ich babci i był trochę faworyzowany przez ojca. Jarek uczęszczał do 41. Liceum Ogólnokształcącego w Warszawie. Zdarzyło mu się nie zdać tam do kolejnej klasy. Udało mu się to jakoś odkręcić, ale musiał przenieść się do innej szkoły, gdzie skończył liceum, chociaż sam przyznał, że prawdopodobnie nielegalnie skończył 11. klasę i zdobył maturę. W 1968 roku Jarek z bratem chcieli iść na demonstrację. Mama ze strachu, że coś im się stanie, wyciągnęła im z butów sznurowadła, żeby nie mogli w niej uczestniczyć. Poszli na nią pomimo tego, chociaż Lech zgubił wtedy buta. Po skończeniu liceum poszedł razem z bratem na studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim, gdzie w 1971 roku uzyskał tytuł magistra. Zdobył też miejsce na aplikacji prokuratorskiej, ale jej nie rozpoczął i przez kolejne 5 lat pracował jako pracownik naukowy w Instytucie Polityki Naukowej i Szkolnictwa Wyższego. W 1976 roku zdobył tytuł doktora oraz związał się z Komitetem Obrony Robotników, a 4 lata później zaczął działać w Solidarności. Następnie do 1981 roku pracował jako adiunkt w białostockiej filii Uniwersytetu Warszawskiego, a w latach 1982-1983 był zatrudniony w Bibliotece Uniwersyteckiej w Warszawie jako starszy bibliotekarz. W międzyczasie należał do redakcji miesięcznika Głos kierowanego przez Antoniego Macierewicza.
Kaczyński wraz z Janem Olszewskim i Antonim Macierewiczem otworzyli w Warszawie punkt informacji z poradami prawnymi dla osób zakładających związki zawodowe. Jarek został redaktorem naczelnym tygodnika Solidarność, zastępując na tym stanowisku Tadeusza Mazowieckiego, który objął funkcję premiera Polski. Kaczyński sprawował również kontrolę nad Ekspresem Wieczornym. W 1989 roku przez 2 lata zasiadał w Senacie, a następnie dostał mandat posła i trafił do Sejmu. W 1990 roku Wałęsa uczynił go szefem swojej kancelarii, a Jarek był współzałożycielem Fundacji Prasowej Solidarność i został przewodniczącym dopiero co stworzonej partii Porozumienie Centrum. 3 lata później przedstawiono mu zarzut nielegalnego finansowania swojej partii przez Fundację Prasową Solidarność. Ostatecznie sprawa została umorzona w 2000 roku. W 1993 roku był jednym z organizatorów marszu na Belweder, który miał skłonić Lecha Wałęsę do ustąpienia. Jarosław Kaczyński ma 168 cm wzrostu. W latach 1994-1997 kierował działem wydawniczym w spółce Srebrna. W 1997 roku znów zasiadł w Sejmie z ramienia Ruchu Odbudowy Polski. W 2001 roku Jarosław Kaczyński wraz z bratem Leszkiem stworzyli partię Prawo i Sprawiedliwość. Jeszcze tego samego roku PiS wystartowało w wyborach parlamentarnych, w których zdobyło prawie 10% głosów i 44 mandaty poselskie.
Kim chciałbyś być?
Słuchaj, ja najbardziej bym chciał być szefem silnej, bardzo wpływowej, rządowej, to znaczy współtworzącej albo tworzącej rząd partii.
Jarosław utrzymał swoje miejsce w Sejmie i w latach 2001-2003 był członkiem Komisji Etyki oraz przewodniczącym klubu parlamentarnego PiS. W styczniu 2003 roku został prezesem PiS, zastępując swojego brata, który został prezydentem Warszawy. Jarosław zawsze miał bardzo dobry kontakt z mamą. Mieszkał z nią i często do niej dzwonił. Kiedy nie było jeszcze telefonów komórkowych, a on jechał gdzieś w trasę, często zbaczał z drogi, żeby zahaczyć o budkę telefoniczną i do niej zadzwonić, przez co często spóźniał się na spotkania. W 2004 roku otrzymał tytuł Człowieka Roku według Gazety Polskiej, a rok później zdobył ten sam tytuł według tygodnika Wprost. W 2005 roku zmarł jego ojciec. PiS wygrało też wtedy wybory parlamentarne, a Jarosław uzyskał mandat poselski. Pod koniec tamtego roku jego brat Lech wygrał też wybory na prezydenta Polski. Rok później Jarosław Kaczyński został premierem Polski. No a resztę historii już znacie, bo to jest Zanim byli sławni. Koniecznie napiszcie w komentarzach pod filmem, kogo chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, a jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i wciśnijcie dzwoneczek. Do zobaczenia następnym razem.